Dzień dobry, klaso piąta, 23, 24. Wykończyliście mnie ostatnio przy próbie stworzenia prezentacji online, więc robimy fundamenty fundamentów. Najpierw takie przygotowanie i potem w oparciu o to zrobimy prezentację lokalnie. Klikacie prawym guziczkiem myszki na pulpicie, dajecie nowy folder i robicie moja, piszecie moja, podkreślenie, praca. Klikamy dwa razy, wchodzimy do tego folderu. Nowy, jeszcze raz folder, dajecie ilustracje. Pod spodem nowy, dokument tekstowy, open document. Coś w tym stylu będziecie mieli. Tam LibreOffice na komputerach zainstalowałem. Możliwe, że będzie identyczne. Dokument tekstowy, open document. Nazywacie go treść. Tresycy. Dobra. Ech. Zwierzątko, jakiekolwiek chcecie, wasze ulubione, nieulubione, jakiekolwiek. Wybieracie sobie i otwieracie przeglądarkę internetową i wpisujecie nazwę tego zwierzątka. Ja napiszę Blobfish. Blobfish. Grafika. I teraz, żeby sobie uprościć, bo pobierzcie zdjęcie tego zwierzątka, o którym robicie tam prezentację, taką prościutką będziemy robić. Tylko tak. Załóżmy, że chcę tą ilustrację. Klikam prawym guziczkiem, zapisz obraz jako i zobaczcie, mam tutaj JPG. OK. To jest nazwa pliku, widzicie, taka troszeczkę pokręcona, kropka i później jest rozszerzenie JPG. Rozszerzenie mówi, jakiego to jest typu plik i jakim programem trzeba dany plik otworzyć. Więc tutaj po pobraniu tego zdjęcia i kliknięciu dwa razy lewym przyciskiem myszy otworzy mi program domyślny, jakaś tam przeglądarka Windowsa, bo nie zmieniałem u siebie na komputerze, bo można to zmienić. Tak więc pobierajcie tylko zdjęcia JPG albo PNG. Jeśli inne pobierzecie, to trzeba będzie kombinować, także nie kombinujmy. Więc tak, wezmę sobie, muszę znaleźć, gdzie jest ten mój katalog, w którym te materiały zamieszczam. No gdzie to było? Czyli tutaj daję pulpit, bo na pulpicie mam i szukam. To była moja praca, tak? No to jadę, gdzie jest moja praca. Moja praca. W ilustrację zmienię sobie nazwę, tylko nie ruszam kropka i rozszerzenie JPG ma zostać. I piszę blobfish.
Mamy blobfish, zapisz. I teraz, jeśli wejdziecie do ilustracji, mam blobfish. Dobra. Wchodzimy do treść. I piszę tutaj, wciskam caps lock, po lewej stronie na klawiaturze jest caps lock i piszę moje ulubione zwierzątko i damy wykrzyknik. Zaznaczam to, damy na 20, czcionka obojętnie i wyśrodkujmy. Tu mamy wyśrodkowanie. Moje ulubione zwierzątko. Dajmy kilka enterów i teraz tak, najprościej łopatologicznie, bo możemy dać tak, wstaw, obraz, ale patrzcie, wchodzę w ilustrację, łapię blobfisha, przeciągam, mam. Dobra, teraz zobaczcie, jak daję enter, zjeżdża mi wszystko, a nie chcę, tak, więc dajmy sobie tutaj taką spację, jedną, cyk i już mogę na dole być, dobra. Dajemy do lewej wyrównanie. Tabulator wciskamy, tab, klawisz tab na klawiaturze po lewej stronie. Zmieńmy czcionkę na rozmiar na 12 i napiszemy tak. Moje ulubione zwierzątko to i tutaj wstawiacie piesek, kotek, krokodyl, a ja piszę blobfish. Blobfish. Dobra, blobfish. I taką pierwszą stronę mam. Dobra. Zjadę sobie enterem w dół. Cyk. Dobra. Znowu dajmy tabulator i napiszmy. Ja piszę blobfish, a wy piszecie jakąkolwiek tam, jakiekolwiek zwierzątko. Blobfish, albo inaczej, napiszę ulubioną potrawą. Ja piszę blobfisha, a wy tam kotka, pieska czy krokodyla. Ulubioną potrawą blobfisha jest dwukropek. Dajmy sobie kilka enterów i znowu biorę przeglądarkę. I ja wytłumaczę potem, czemu robię coś takiego dziwnego, ale piszę słoń. Pobieram sobie zdjęcie słonia, a wy pobierzcie zdjęcie, ilustrację pożywienia, które wasze zwierzątko najchętniej je. Dobra, mam, widzicie, rozszerzenie po kropce JPG, nie ma problemu, zapisuję w tamtym, zapisałem go tutaj w katalogu ilustracje.
Ilustracje. O, widzicie? Dobra. No i wrzucam słonia. O, patrzcie, jaki duży plik. Dużej rozdzielczości muszę go, więc tak, cyk, mogę go zmniejszyć. Dobra. Ok. Więc mam, że ulubioną potrawą blobfisha jest słoń. Wytłumaczę, dlaczego tak dałem później. Dobra. Tutaj zjeżdżam sobie pod zdjęcie, dobra. No to jedziemy do następnego. I teraz tak, znowu tabulator i piszę blobfish żyje w środowisku wodnym. Czyli jeśli macie jakieś tam zwierzątko, nie wiem, krokodyla, to wodnoloądowym zapewne. Najlepiej, słuchajcie, tutaj sięgnijmy już do fachowców, czyli do fachowców. <laughs> Zobaczmy, co Wikipedia pisze. Więc biorę tak. Blobfish. No i czytamy. Gatunek ryby trutututu zamieszkujący głębokie wody u południowych wybrzeży Australii i Tasmanii. Dobra. Czyli widzicie, mam tutaj w środowisku wodnym, napiszę na dużych głębokościach u południowych wybrzeży Australii i Tasmanii. Żyje w środowisku wodnym na dużych głębokościach u wybrzeży Australii i Tasmanii. I tutaj dajmy, no ja siłą rzeczy, no bo... Aha, nie, <laughs> fajnie. Bo też na początku, jak dacie zdjęcie tego waszego zwierzątka, to jakieś takie, nie wiem, na kanapie może być, kurczę, kot czy krokodyl na kanapie. Najlepiej jakąś śmieszną fotkę. Natomiast tutaj niech to będzie zdjęcie w środowisku naturalnym. Trzeba pamiętać, że zdjęcia w internecie również są objęte prawami autorskimi. Natomiast my tutaj robimy dla celów edukacyjnych. Nikt tego nie będzie sprzedawał. Ale jeśli w przyszłości coś robilibyście komercyjnie, to musicie uważać. Są specjalne serwisy, gdzie są darmowe, autorzy zdjęć udostępniają swoje zdjęcia za darmo również dla celów komercyjnych. Dobra. Więc zrobimy tak. Piszę blobfish w naturze. Zapisuję. I mam, widzicie, w tym moim katalogu ilustracje też blobfisha w naturze, więc wrzucam go sobie tutaj.
Ok. Dobra. Ach, powiem wam, dlaczego tutaj dałem ulubioną potrawą blobfisha jest. Wy tutaj napiszcie mi słownie, co jest, czyli nie wiem, kot to stereotypowo myszy na przykład, nie? I zdjęcie myszki dajcie. Ponieważ w Wikipedii przy haśle blobfish pisze: żywi się każdym napotkanym pokarmem. Ponieważ słonia też da się zjeść, więc jeśli blobfish spotka słonia pod wodą, no to teoretycznie, no jest to bez sensu, co mówię, ale tak wiecie, tak fajnie napisali. Żywi się każdym napotkanym pokarmem, no sorry, tak słabe dosyć to hasło jak na encyklopedię. Więc wstawiłem słonia. Natomiast wy wstawcie po prostu to rzeczywiście zdjęcie jakiegoś roślinki albo jakiejś roślinki albo zwierzątka, którym tamto zwierzątko, o którym robicie materiał, się żywi. Albo na przykład puszkę karmy dla kotów. Może też być. No. <laughs> Tylko zdjęcie. Wiecie, to chodzi, żebyście technikę opanowali. Mamy więc dobrze zdjęcie w środowisku naturalnym. Przelećmy sobie do następnej strony i piszemy tak. Lubię. I tu piszecie znowu wasze zwierzątko. Ja piszę lubię blobfisha, ponieważ... No i tutaj uzasadnijcie. Napiszcie jedno, dwa zdania, dlaczego lubicie to zwierzątko, o którym robicie ten materiał. Więc ja napiszę lubię blobfisha, ponieważ gdy go widzę, to podobnie jak on się rozklejam. I dajcie jeszcze jakieś jedno zdjęcie, ilustrację tego zwierzątka, którym robicie ten materiał. I na koniec idziemy i napiszmy tu sobie znowu, dajmy, jaka tam czcionka była na górze? 20, 20. Idziemy na koniec. Czcionka 20. Wyśrodkowanie. Caps lock wciskamy. Koniec. Wykrzyknik.
Stworzyliśmy 4 strony z minimalną ilością tekstu. No, piąta strona, koniec. I wklejonym zdjęciem. Możecie zrobić plik, zapisz. Nie ma sensu dać plik, zapisz jako, bo to nie ma sensu robić drugiego. Albo klikamy tutaj na zamknięcie krzyżyk i dajemy zapisz. I w katalogu Moja praca macie ten dokument tekstowy treść. Po jego otwarciu pojawia się jego treść. Logujecie się na Mobidziennik. Najprościej wejść, jeśli nie macie linku, to piszemy Nowa Szkoła Bielsko Dziennik i jesteśmy. Dobra, logujemy się. Przechodzimy na wiadomości i dajemy nowa wiadomość. Nowa wiadomość. Piszecie. Temat może być mój zwierz. W treści wiadomości napiszcie dzień dobry, możecie dać wykrzyknik i dajecie dołącz plik. Wybieracie teraz lokalizację, czyli pulpit i gdzie to było moja praca. Treść, dajecie otwórz. Tutaj mamy ten plik załączony. Szukacie, gdzie jestem ja i wysyłacie. I tak musicie mi przesyłać każde zadanie, które będziemy robić. No bo inaczej nie dam rady do każdego podejść, sprawdzić, zweryfikować. No, więc takie prościutkie zadanko na najbliższej lekcji robimy, a później na podstawie tego stworzycie prezentację z przejściami, z efektami. No, także dobranoc.